Patrz, zaraz będzie mój ulubiony moment. Uwielbiam oglądać śmieszne filmiki. Dlaczego jest tak gorąco? Nie do zniesienia. O, klima mnie uratuje. Trzeba włączyć nieco chłodniej. No, od razu lepiej. Brr, dlaczego jest tak zimno? Zaczynam wyglądać jak bałwan. To twoja sprawka. Daj mi pilota. O, jak dobrze. jej jest strasznie gorąco. Nie da się tego wytrzymać. Znowu to robisz mija. Oddaj mi pilota! Daj mi go! No dawaj, przestań i tak go zabiorę! O, nie! Co teraz zrobimy? Więc czas na challenge. To wszystko przez ciebie. Zaczynamy? Ja pierwsza. Ojej, czekolada. Super. Ale co się z nią stało? Jak mam ją zjeść? Jest całkowicie roztopiona. Nie zazdroszczę ci. Muszę pilnie coś wymyślić i mam pomysł. Wiem jak zjeść moją czekoladę. Potrzebuję lodu i nożyczek. Najpierw troszkę spróbuję. Mm, pyszna. Jeśli wyleję płynną czekoladę na lód, zastygnie i będę mogła ją bezpiecznie zjeść. Fajnie jest malować czekoladą. Ekstra mi wyszło, co? Już mi ślinka cieknie. Spróbuję. Pyszka. Co tak patrzysz? Zjadaj swoje danie. Zamrożona czekolada? Poważnie? Jest cała w lodzie. Tak lepiej. Zobaczmy. Wygląda i pachnie smacznie. Ale jest jak kamień. Jak mam ją zjeść, skoro nie mogę jej nawet ugryźć? No dalej! Złam się szybko! Dobra, spróbuję polizać ją jak rożek lodów. Będziesz ją jadła tak całą wieczność. Dobrze, że mam roztopioną tabliczkę czekolady. Mogę zrobić z niej dowolny kształt, a potem go zjeść. Mogę być pierwsza? Nie bo ja. No dobra. Zamrożony gofr? Oczywiście, że lubię gofry, ale nie mrożone. Jest twardy, jak skała, ty co masz? Sprawdźmy. O tak, co za szczęście! Mam gotowego, aromatycznego gofra. Pyszności nie mogę się doczekać, żeby go zjeść. Ojej, jest za gorący! Moja ręka jak piecze. Mari, trzymaj mojego gofra. O, już lepiej, dzięki. Ale jak mam zjeść gofra, skoro jest taki gorący? Mam pomysł. Dzięki temu się nie pobrudzę. Jeśli zjem go widelcem i nożem, to będę miała czyste ręce. Spróbuję. Na wszelki wypadek jeszcze podmucham. Pyszności. Co ty robisz? Głupi gofr, no dalej, połam się. Hurra! Może w kawałkach uda mi się go zjeść. Nadal jest twardy. Nie da radę go ugryźć. Dobra, w ogóle nie będę tego jadła. Okay. Nie smuć się mi, jadaj spokój. Przestań. Zobacz, mojego gofra starczy i dla ciebie. Częstuj się. Razem? Dawaj. Wow, gorąca czekolada z merszmelą. Uwielbiam to. Ale któraś z nas ma zimną porcję. Sprawdźmy to. Dlaczego nie mogę wbić słomki? To znaczy, że ja mam gorącą czekoladę? To niesprawiedliwe. Moje jest tak zimno, że nawet się nie leje. Jak mam to wypić? No dobra, będę lizać. Jakie dobre! Smakuje jak lody. A ja miałam farta, dostałam miękkie i słodkie pianki. A czekolada? Auć, jest bardzo gorąca. Nie mogę wziąć kubka. Co robić? Wiem, mogę pić w rękawiczkach. Wtedy moje ręce nic nie poczują ale... Mmm, pyszności. A ty sobie lody. O, hej! Dlaczego ty jesteś pierwsza? Może razem, co? Trzy, dwa, jeden. Makaron, super. Ale ekstra. Czekaj, czy on jest zamrożony? Nie mogę nawet wyjąć pałeczek. Kurczę, dałam radę, ale wcale to nie wygląda lepiej. Masz pecha. A ja zjem pyszną przekąskę. Władam pałeczkami jak ninja. Więc spróbujmy. Mm. O tak. Ojej. Moje usta płoną. Uważaj, nie mogę się kontrolować. Wiem jak roztopić mój makaron. Pomóż mi trochę, mija. O tak, teraz ja też mogę zjeść moje danie. Uff, jest o wiele lepiej. Ten makaron jest zbyt ostry. Dzięki za pomoc. Teraz ja coś zjem. Mmm, jakie pyszne. Oj, chyba zupełnie zapomniałam o manierach. Przepraszam. Hej, bitwa na palce pokażę kto będzie pierwszy. Nie pokonasz mnie. Jeszcze zobaczymy. O tak, wygrałam. Pogódź się z tym. Co to? Roztopiony lizak? Jak mam to zjeść? No dobra. A ty co masz? Ojej. A ja mam całego lizaka. Nie mogę się doczekać, żeby go spróbować. Ojej. Przykleił mi się do języka. To bolało. Ale wiem jak ponabijać się z mi. Gdzie są moje rekwizyty? Wspaniale. Mia, pomóż mi. Lizak jest tak zimny, że przymarzł mi do języka. Co robić? Dalej, dalej. Trzymaj się chwileczkę. Udało mi się. Twój język jest wolny. Co? Wyrwałam ci język. Głupi żart. Lepiej zajmę się moim przysmakiem. Mam pomysł. Nadbucham bąbelki z tego karmelu. To jest świetne. Jestem w tym naprawdę dobra. Bąbelki są nierealnie pyszne. Mogę? Miałaś wystarczająco dużo zabawy, spadaj. Niech zdecyduje los, okej? Okay? No życe, wygrałam. Hej! Ja pierwsza! Ciekawe, co tam jest. Na Grecy, miam! Nie mogę się doczekać, żeby ich spróbować. Jakie gorące! O, już lepiej. Mmm, jakie pyszne! Co za uczta! Zajmij się teraz swoim daniem. No w porządku. Mrożone nagecy, jak ja je zjem. Nie mogę nawet otworzyć opakowania. Pomogę ci. Patrz. Proszę, trzymaj. Wielkie dzięki. Mogłaś tego nie otwierać. Dobra, spróbuję. A, są jak skała. Ale można je przecież rozgrzać. Mam tu akurat prostownicę do włosów. Spróbuję jej użyć. Ciekawe, jak długo jeszcze trzeba czekać. Co za zapach! Gotowe! Chyba zadziałało. Nagetsy są usmażone. Pyszności. Jestem geniuszem. Nie mogę się doczekać, żeby zobaczyć, co tam jest. O patrz! Zaraz się dowiem, co mam. Pizzę? Ej, to było niesprawiedliwe. Nie mogłam wytrzymać. Uwielbiam pizzę. Jak pysznie wygląda. Mmm, rewelacja. Teraz twoja kolej. Dobra, nie jestem pewna, czy też dostałam coś smacznego. Pizza. Ale mrożona. Tak jak myślałam. Dobra, spróbuję. Aj, moje zęby. I co mam z nią zrobić? Jak ją zjeść? Nie mogę nawet oderwać kawałka. Chyba mam pomysł. Pozwól, że ci troszkę pomogę. Proszę bardzo, gryź i żuj! Myślę, że zadziałało. Super, dzięki. Oj, chyba przesadziłam. O nie! Mój ząb! Co ja mam teraz zrobić, głupia pizza z kamienia? Wiem, co cię pocieszy? Cieplutka pizza, częstuj się, tylko uważaj tym razem. heh heh heh